Do końca miesiąca mają zapaść decyzje w sprawie realizacji trzech dużych inwestycji prowadzonych na terenie Nowego Sącza: budowy Stadionu Sandecji, kompleksu sportowego w Zawadzie oraz bloków S T B S. Ich generalnym wykonawcą jest grupa Blackbird, a ich zakończenie stoi pod dużym znakiem zapytania. Jak mówił podczas konferencji prasowej prezydent Ludomir Handzel, szukaniem rozwiązania problemu ma się zająć wiceprezydent Artur Bochenek.
Wiem, że przygotowuje trzy ścieżki. Jedno to jest oczywiście odstąpienie od umów, inwentaryzacja prac, rozpisanie nowego przetargu na te trzy inwestycje. Drugie rozwiązanie to jest no, ewentualnie możliwość dokończenia przez tego generalnego wykonawcę tych inwestycji. I trzecie rozwiązanie to ewentualnie generalny, faktyczny nowy wykonawca dla tych trzech inwestycji, jeżeli rzeczywiście tutaj takie porozumienie zostanie znalezione z obecnym generalnym wykonawcą.
Prezydent Ludomir Handzel odniósł się także częściowo do pytań, które publicznie zadał mu poseł Arkadiusz Mularczyk. Jedno z nich dotyczyło faktu, że wszystkie trzy duże inwestycje wykonuje jedna firma.
To są rzeczy normalne. Zamówienia publiczne tym się kierują, że w większości wygrywa cena. Tak to zostało sformułowane właśnie przez Sejm, przez prawodawcę. Moim zdaniem część tych problemów generalnego wykonawcy jest od niego niezależna, bo tak jak powiedziałem, wszyscy wykonawcy zgłaszali nam swoje problemy logistyczne, finansowe. To nie ci wykonawcy są winni wysokiej inflacji w Polsce, tego, że brakowało materiału.
Nie padły natomiast żadne informacje dotyczące finansów i tego, jaką kwotę miasto już wykorzystało z kredytu zaciągniętego na budowę stadionu.
Najważniejsze jest to, że miasto jest w strefie komfortu. Ani jednej złotówki miasto nie wypłaciło upfront, czyli w formie zaliczki. My płacimy tylko za wykonane prace. Czyli nie ma takiej sytuacji, że mamy nadpłacone jakieś, e, jakieś zadanie, że mamy pieniądze zainwestowane w powietrze.
I jak dodaje prezydent, decyzje w sprawie kontynuacji inwestycji mają być podjęte i wdrożone jeszcze w tym miesiącu.